Suddenly piece yourself back together now. What's your vision?
Justyna, Y bohater pierwszych spięć w Tańcu z gwiazdami? Justyna, Y 30 L. Wystąpi w nowej edycji Tańca z gwiazdami. Nie zatańczy jednak u boku włoskiego tancerza. Stefano Terrazzino będzie szkolił inną uczestniczkę, co ponoć nie spodobało się byłej kreska żonie Piotra. Justyna, Y w show biznesie zaistnia dzięki ujawnieniu map kreska eckich kabopotów. Ona skoczka opisywa ba, kreska m między niej a Piotrem nie układa się najlepiej. Ponadto Oskar kreska A B M kreska A oto, kreska M ma kochanki rzekomo zaniedbuje dzieci. W rozmowach z dziennikarzami i we wpisach na Instagramie, które później najczęściej usuwa ba, ujawnia ba jeszcze wice i nierzadko atakowa ba M kreska A. Jaki czas później zupełnie zmieni baton. Zaczba publicznie wspiera M kreska A i wypowiada się o nim wypcznie dobrze. Mniej więcej w tym czasie wyszło na jaw, kreskę E, Y bowie SU kreska po rozwodzie. Mimo kreska E Justyna nie jest U kreska kreska on Piotra, nadal jest o niej bono. Zaliczy baju kreska sesji dla Playboya i dostała własny program telewizyjny, w którym godzi zwanione pary. A to nie wszystko. Y wystąpi równi kreska w nowej edycji Tańca z gwiazdami. Jeszcze nie wiem, z kim za ta DCZ, ale du kreska Ewra kreska E nie zawsze robi na mnie Stefano Terrazzino. Na pewno obiecuj powci GN mój góralski temperament i SBH nauczyciela, mówi ba we fleszu. Okazało się jednak, kreska E to nie jej przydzielano Stefano. Justyna będzie trenował u boku innego tancerza, co podobno wywołało spicie na planie programu.